Drodzy fliperzy, pomyślałem o Was. Dlaczego to jest tak, że każde mieszkanie zrobione jako flip jest tak bardzo podobne do siebie? Jedno do drugiego w tym sensie. Dlaczego wszyscy zajmujecie się tym samym? Dlaczego nie flipujecie domami? Tak, wiem, murowanie, fundamenty, pozwolenia, papierologia, czas, minie rok, półtora, nie wiadomo, czy się sprzeda. A gdyby było tak, że dam Wam możliwość, dostęp do technologii, do procedur, które pozwolą na wykonanie realizacji deweloperskiej niedużego domu w 2 miesiące. Nie, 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 nie. To nie będzie Kanadyjczyk. To będzie technologia ciężka, ceramiczna, ekologiczna, w sensie takim, że ocieplona wełnami, bez użycia styropianu, budynek będzie spełniał parametry techniczne warunków technicznych 2021 plus, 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 plus. Można to konfigurować również jako zespół budynków. Na przykład budynek dwulokalowy, na przykład bliźniak, na przykład szeregowiec. Czyli krótki czas inwestycji, to co Was interesuje. Indywidualny, absolutnie indywidualny produkt na Waszym rynku, w Waszym zasięgu. Być może jak porozmawiamy, to będę mógł rozważyć kwestię wyłączności. Być może. To co, ciekawe? Zapraszam do kolejnych odcinków. Dziękuję, do zobaczenia.